Głównym założeniem konferencji, pierwszej międzynarodowej bydgoskiej konferencji doktorantów, było to, aby stworzyć na naszym uniwersytecie przede wszystkim pierwszą swoistą konferencję typowo dla doktorantów. Czegoś takiego uważam, że u nas brakuje, więc pomyśleliśmy o tego rodzaju innowacyjności.
Hybrydami mogą być zarówno wyrazy złożone z dwóch rdzeni, z których każdy pochodzi z innego języka, np. ciepłofikacja, telewidz, jak i wyrazy pojedyncze, jeśli ich rdzeń i przyrostek albo przedrostek pochodzą z różnych języków.
Konferencja ta spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem ze strony wszystkich doktorantów w Polsce, ale również i nie tylko. Początkowo chcieliśmy, aby to była ogólnopolska konferencja, natomiast zdarzyło się tak, że nie wiadomo, tak naprawdę nie wiadomo dlaczego, znalazły się zgłoszenia również z Niemiec i ze Słowacji, z czego się bardzo cieszę. Zatem staliśmy się już międzynarodową konferencją. Chciałabym, aby był to projekt cykliczny, czyli co roku, aby odbywał się na naszym uniwersytecie. Tematy są przeróżne. Poprzez referaty o socjolekcie Harry'ego Pottera i o wykorzystaniu tego socjolektu w dzisiejszych mediach, a także o neosemantyzacji czasownika lubić, na przykład wykorzystywanego na Facebooku. Neologizmy, czyli nowo używane słowa, które mają miejsce i które zawierają wszelkiego rodzaju reklamy w dzisiejszych czasach. To jest również temat na topie. Także wszystkie innowacyjności w języku, które mają miejsce dzisiaj. To są główne założenia i główny temat naszego spotkania.